Ostatnia niedziela września, jak co roku, upłynęła pod znakiem jarmarku staroci i osobliwości. Zapraszamy na reportaż z placu Ratuszowego. Na placu Ratuszowym rozłożyło swoje stoiska kilkudziesięciu kolekcjonerów, zbieraczy hobbystów, jak również handlarzy starzyzną. Dużo było ciekawych rzeczy, choć zdaniem znawców więcej było rzeczy znajdowanych na strychach i w piwnicach, a zatem mało wartościowych niż ciekawych dzieł sztuki, rarytasów dla prawdziwych zbieraczy.
No i
Ale za to masz futerał ci został.
no, no właśnie.
Nie, ja. Jurek, masz tani kufel tutaj. I zobacz, co się zostało. Za jedyne dwieście tysięcy.
Jak długo pan zbiera starocie różne?
dwadzieścia lat.
A od czego pan zaczął?
Jestem na rencie od monet. Zacząłem od monet począwszy.
I jak dalej?
Po kolei porcelany, drobiazgi różne, aż po meble.
A niech pan powie miejsca, gdzie pan to znajduje.
Województwo zielonogórskie, tam gdzie mieszkam, i inne województwa w pobliżu.
No, ale tak konkretnie.
Na wsi, w miasteczkach, gdzie się da, wszędzie. Jeżdżę, jestem na rencie i to jest moja praca.
I tylko wyłącznie pan traktuje to jako hobby?
Nie, właśnie, że częściowo jako hobby, a częściowo jako zarobek, bo ja mam osiemset tysięcy renty, to jest nisko, to za osiemset nie można by żyć, to z tym dorabiam częściowo. I częściowo kolekcjonuję. I tak, i tak.
A jeżeli, jeżeli chodzi o zarobek, czy to się opłaca?
Kiedyś się opłacało, obecnie nie.
Kupujących było niewielu, ale również ceny nie zachęcały do kupna. Wśród oglądających było wielu gości z Niemiec, lecz również oni ograniczali się jedynie do oglądania wystawionych staroci i osobliwości.
Czy jest pan, pan kolekcjonerem?
Proszę panią, byłem kolekcjonerem, teraz jestem dziadem i sprzedaję to, co mam, resztki, po to, żeby mieć na chleb, mieć co jeść. Ja i moi bliscy. Daję przykład. Kolekcjonowałem wszystkie przybory do kawy, dzbanuszki, dzbanki, małe mleczniki, dzbanuszki na śmietanę.
Te rzeczy było trudno zdobywać. Płaciłem nieraz więcej niż one były warte. W tej chwili je sprzedaję taniej niż kupowałem po to, żeby mieć z czego żyć po prostu. Mając milion czterysta złotych renty zasłużonej po prawie trzydziestu latach służby ojczyźnie, utracie zdrowia, bo dobrze wyglądam, ale to nie znaczy, że jestem zdrowy, dostaję milion czterysta ochłapy, nawet nie mam za co utrzymać mieszkania, światła i gazu zapłacić. Nie mówiąc o tym, żeby jeść sam i żonę. I dlatego właśnie mówię, że jestem dziadem, a nie kolekcjonerem. Nędznym handlarzyną od okazji do okazji, to znaczy od dni do dni.
Rozumiem. A czy mógłby pan nam powiedzieć, od czego pan zaczął w ogóle zbierać?
Znaczki, jak wszyscy chłopcy, jak dzieci.
Czyli jeszcze jako dziecko.
Zaczynałem znaczki, tak, znaczki zbierałem, później dopiero na znaczkach był cały świat, między innymi różne kolekcje, zbiory wawelskie, to tamto, no i później zacząłem ja również zbierać. I zbierałem, długie lata zbierałem, po to, żeby się teraz wyzbywać z żalem.
A niech pan mi powie, y, zbierał pan y, te różne starocie. Gdzie pan je zdobywał?
Kupowałem, tylko kupowałem i drogą różnych wymian, kantów, przeróżnych. Kolekcjonerzy naprawdę wszelkich sztuczek używają, żeby zdobyć jak najtaniej, odstąpić jak najdrożej. <laughs> To jest prawda. Ale właśnie miałem kilka ciekawych właśnie tematów. Między innymi tak, militaria, to miałem broń białą i te wszystkie takie ciekawe bibeloty typu właśnie przybory do kawy, herbaty. Są bardzo wdzięczne tematy, takie dzbanuszki. One są w ogóle śliczne.
No to teraz pewnie panu żal rozstawać się z kolekcją.
Mnie w ogóle żal jest żyć. Najlepiej by było się tutaj powiesić na ratuszu, wie pani. No tak, takie jest życie. Jest ciężkie, naprawdę ciężkie. Przychodzą, kupują u mnie ludzie, którzy mnie znali kiedyś jako poważanego kolekcjonera, tak?
Dużym powodzeniem, szczególnie wśród młodzieży, cieszyły się militaria, ale militaria typu mundury niemieckie z czasów drugiej wojny światowej, hełmy, czapki S S czy opaski ze swastykami. Natomiast w ogóle nie było zainteresowania mundurami Armii Radzieckiej.
Co pan je zbiera?
Tak, zbieram je od jakichś dwudziestu lat. No, nadwyżki się sprzedaje na placu.
A gdzie pan dzisiaj je znajduje?
No, ludzie przynoszą, ludzie się tego pozbywają. Tyle tylko, że po prostu wtedy należy wiedzieć, co to jest, dysponować pewną wiedzą i yy, pośredniczyć między tymi, którzy sprzedają, a którzy chcą czegoś się dowiedzieć o przedmiotach i kupić je.
A skąd tak, akurat takie zainteresowania?
Nie wiem, nie wiem. Zawsze mnie interesowały mundury, broń, przedmioty związane z oporządzeniem wojskowym, no i tak jakoś zostało, a nie potrafię nic powiedzieć specjalnego na ten temat.
Dziękuję.
Dziękuję.
Przez całą niedzielę przez plac ratuszowy przewinęły się tłumy ludzi. Byli nie tylko jeleniogórzanie. Sporo odwiedziło nas Niemców, Czechów i Rosjan. Ci ostatni należeli również do grupy handlarzy. Wszystkim przygrywała kapela ludowa. My opuszczamy z kamerą płytę placu ratuszowego i żegnamy się z jarmarkiem staroci i osobliwości do przyszłego roku.
To są, to są dzisiaj sprawy po prostu, że ludzie nie mają wiedzy, nie znaczy, że można na nie. Ja u niego mówię,
Ja już się z Państwem żegnam. Do zobaczenia.